Dzisiaj będziemy łączyć zwierzęta z jedzeniem. A czy wyjdzie coś z tego dobrego? No, przekonajmy się. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Crazy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak już wcześniej mówiłem, będziemy łączyć zwierzęta z jedzeniem. Co prawda, nie jest to mój oryginalny pomysł, bo widziałem takie rzeczy już na necie, ale stwierdziłem, że można by było się w tym temacie spróbować. No i co tu dużo mówić, przechodzimy do pierwszego pomysłu, czyli do kaczki i banana. Okej, także mamy zdjęcie banana i będziemy je chcieli sobie połączyć z tą oto piękną kaczuchą. Eee, więc najpierw zaczynamy oczywiście od wycięcia banana, a potem zobaczymy, co dalej. Na czubek tego banana będziemy chcieli dać głowę tej kaczki i jakoś to fajnie zblendować. Jak to wyjdzie? No, przekonamy się. I teraz trzeba będzie tą głowę jakoś fajnie wblendować w tego banana, więc na pewno ją sobie obrócimy i przemalujemy na żółto, żeby to mniej więcej się pokrywało. Yy, no, jedziemy z tym. <laughs> Jedziemy z tym. Co ja gadam. Oczywiście dziób nie musi być żółty, dlatego go sobie odejmiemy szybko od tej maski. No i oczywiście oko też nie musi być żółte, dlatego my też sobie je wymażemy. A tutaj na krawędziach sobie trochę zmniejszymy twardość i może przepływ, żeby to przejście było łagodniejsze. O, i o wiele lepiej to będzie wyglądać. <laughs> Zajebiście. I teraz tą kaczkę trzeba będzie jakoś dobrze wtopić w tego banana, dlatego oczywiście maska, pędzel i przepływ ustawiamy sobie na pięć procent powiedzmy. No i trzeba to będzie jakoś dobrze wtopić. Okej, ja bym jeszcze trochę zmienił ten żółty. O, teraz dobrze to wygląda. Okej, i teraz trzeba będzie jeszcze dorobić nogi, yy, ale tutaj widzę, że one całe są zakryte trawą, dlatego znalazłem takie zdjęcie. To nie jest co prawda kaczka, ale kogo to obchodzi. Yy, pomalujemy je sobie na pomarańczowo i myślę, że będzie to mniej więcej dobrze wyglądało. Tu jaki w ogóle pazur ma? Łabędź ma taki kurwa pazur? Nie wiedziałem. Okej, i teraz tą nogę <laughs> będziemy chcieli wpasować tego banana. Po pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście ją odwrócić. O, no tak już lepiej wygląda. I nie będziemy wycinać drugiej nogi, tylko po prostu skopiujemy tą, damy pod banana i o proszę, już wygląda jak tylnia noga. <laughs> Dobra, trzeba to wpasować, więc ja, więc ja się zabieram do roboty. Ok, i tak samo jak poprzednio, trzeba im nadać odpowiedni kolor, więc wybieramy barwę i nasycenie i oczywiście kolorujemy, żeby to przynajmniej przypominało. Oczywiście nie skupiamy się teraz na tej nodze, tylko na tym tutaj, nie wiem jak to nazwać nawet, nadnóżu, żeby dopasować dobrze tego kolor, a potem jeszcze będziemy kolorować tą łapkę, łapkę, płetwę, no coś, co ma kaczka. Znaczy łabędź, ale tutaj kaczka. Mm, nie jestem przekonany co do tego.
O, teraz lepiej, ale nadal dziwnie. Ja się gapię na banana z głową kaczki i ja mówię, że troszkę dziwnie to wygląda. I teraz jeszcze trzeba będzie pomalować tą łapkę na pomarańczowo, ponieważ jak widzimy, kaczka ma pomarańczowe nogi, a my chcemy być dokładniej, dlatego e, malujemy na pomarańczowo. Uuu, to dziwnie wygląda. To już lepiej. Ej, dobrze. Ładnie. Okej. No dobrze, i to chyba wszystko. Kaczka jako banan. Proszę bardzo. Nie wiem, czy ktoś potrzebował, ale jest. Bardzo, bardzo ładnie. A teraz przechodzimy do drugiego pomysłu i połączymy dziobaka z kokosem. Okej, następny przykład, czyli kokos i dziobak. Niestety nie znalazłem zdjęcia prawdziwego dziobaka, ale myślę, że takie coś wystarczy, taki napchany, bo bardzo chciałem zrobić ten przykład. Okej, więc yy, od czego zaczynamy, to oczywiście od wycięcia tego kokosa. Okej, kokos wycięty i teraz będziemy musieli poprzyklejać poszczególne rzeczy z tego dziobaka do tego zdjęcia. I myślę, że zaczniemy sobie od tej głównej części, czyli właśnie od dzioba. Nie wiem do końca, co to jest za część, czy prawdziwe dziobaki takie coś mają, ale no skoro jest, no to też to wytniemy. Jak to wygląda? Pięknie. Okej, teraz ten dziób oczywiście trzeba będzie troszkę powiększyć i dać gdzieś mniej więcej tutaj. Troszkę za duży chyba. Może trochę pomniejszymy i... <laughs> No, na razie wygląda to jak wygląda, widać, że to jest przeklejone, ale my się tym nie przejmujemy, potem to pocieniujemy, a na razie przechodzimy chyba do oczu. I ja bym je ustawił gdzieś mniej więcej tutaj. Może troszkę powiększyć. Oczywiście ten dziobak tutaj widać, że jego drugie oko jest zakryte, ale my się tym nie przejmujemy, po prostu skopiujemy sobie to oczko, je sobie odwrócimy, powiedzmy, że w ten sposób i ono będzie oczywiście troszkę mniejsze i będzie gdzieś mniej więcej tutaj. No, pasuje. Świetnie. Dobra, to teraz się zabieramy za ogon i łapki. Oczywiście niemożliwe jest, żeby ten ogon jakoś tak dobrze wyciąć, dlatego nie będziemy się rozczulać. Po prostu zrobimy takie coś. I przewrócimy trochę tego futerka, żeby to mniej więcej naturalnie wyglądało. Jedna nóżka i druga nóżka. W ogóle te nogi jak takie łapy wyglądają, jak takie szpony, nie? I w końcu łapka, która będzie gdzieś tutaj. Okej, może trochę mniejsza. Wygląda nawet uroczo. No dobra, trzeba to będzie jeszcze jakoś pocieniować i spiąć, żeby to naturalnie wyglądało. Okej, dziobak pocieniowany, ale tak przy okazji pomyślałem, że może przydałoby mu się coś nałożyć tutaj na jego głowę, czy co on tutaj ma. I znalazłem taką oto e, czapeczkę, znaczy bardziej kapelusz. I można by było go jakoś fajnie tutaj wpleść i myślę, że naprawdę już będzie uroczo to wyglądać. No dobra, i myślę, że to chyba wszystko. Kokos i dziobak. Proszę bardzo.
Całkiem ładne, a teraz połączymy wiewiórkę z orzechem. Okej, tym razem bierzemy sobie na tapet fistaszka i wiewiórkę. Dosyć oczywiste połączenie, ale myślę, że będzie to dobrze wyglądać. Dosyć dużo tutaj ich wszystkich mamy, ale myślę, że weźmiemy sobie tego tutaj. No i oczywiście trzeba go najpierw wyciąć. Jak już mamy przygotowanego fistaszka, to przydałoby się powycinać części wiewiórki. Zaczniemy chyba sobie po prostu od ogona. Teraz trzeba to będzie oczywiście odwrócić. O, w taki sposób. I jakoś to dopasować. Okej, wygląda to troszkę lepiej niż poprzednio. A teraz co sobie weźmiemy, to chyba w te łapki tutaj. Tutaj oczywiście też sobie odkryjemy trochę tego futerka. I wypadałoby te łapki wyprostować i chyba do tego użyjemy wypaczania marionetkowego i po prostu spróbujemy je właśnie tak naprostować. Myślę, że będzie działało. Troszkę powiększyć. No i tak samo trzeba będzie skopiować całą resztę rzeczy od wiewiórki. I ją damy gdzieś tu. Dobra, i tą łapkę. Kurwa, duża łapa. To wygląda przerażająco dobrze. I teraz trzeba będzie to wszystko jeszcze oczywiście pocieniować, więc no, yy, zabieram się do roboty.
Two thousand years later.
Jakby to powiedzieć, no wiewiórka mnie pokonała. Jak o ile jeszcze ta głowa, to powiedzmy, że dobrze wygląda, tak reszta, no to jest y, czysta masakra. Nie wiem, po prostu mi chyba to nie leży. Pokonała mnie, nie jestem zadowolony, ale takie jest życie. Raz się coś udaje, raz y, wychodzi coś naprawdę fajnego, a raz wychodzi takie coś. No dobrze, chyba tyle, no nic więcej mi się nie uda tutaj zrobić. I tym troszkę smutnym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować ten kanał, ale też nie tylko subskrybować, tylko zostawić dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienie o każdym nowym filmie. Ja was również zapraszam do obejrzenia moich poprzednich materiałów. No i tyle. Trzymajcie się, no i siemano.